Hej, witam Was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Edna and Harvey Harvey New Eyes. Skończyliśmy sobie ostatni odcinek tutaj w stołówce. Zabraliśmy kilka owoców, zabraliśmy kokosy, banany i jabłka. Tymczasem udamy się teraz na szczyt klasztoru, ponieważ jak wiecie, mamy do rozwiązania zagadkę staruszka, który znajduje się w rupieciarni. I potrzebujemy kilku przedmiotów, żeby być w stanie tą zagadkę rozwiązać. Mamy już pożywienie, owoce, które odpowiadają za hmm, jedną drogę do odświeżenia staruszkowi pamięci. Wiemy, gdzie możemy zdobyć takie wzorce zwierząt, które odpowiadają za poszczególne emocje, które są kolejnym sposobem do tego, żeby przywrócić staruszkowi pamięć. Potrzebujemy również emocji i tutaj zwróćcie uwagę, że znajdują się tu trzy maski i jak widzicie, jedna jest smutna, druga jest wesoła, trzecia jest gniewna, czyli maski te prezentują dokładnie te emocje, które musimy odtworzyć, o których mówił nam staruszek. Tak więc myślę, że po prostu zabierzemy sobie każdą z tych masek.
The mask was tightly screwed into the wall. But did that also mean that one wasn't allowed to take it?
No, it only means you have to find the right tools. Something small enough to loosen the screws.
Oh, what luck! Lily was relieved.
Słuchajcie, maski są przykręcone do ściany, natomiast można je odkręcić, zresztą sama maska nam to powiedziała, że potrzebujemy coś wystarczająco małego, żeby po prostu poluzować śruby. Oczywiście, jak już wiemy z wielu filmów i różnych gier przygodowych, takim uniwersalnym narzędziem może być spinka do włosów, dokładnie spinka typu wsuwka. I właśnie tego przedmiotu teraz użyjemy, żeby poluzować śruby, poluzować śruby, które trzymają maski do ścian. Tak więc po prostu zróbmy to i zabierzmy sobie te maski.
Perfect. The hairpin fit exactly into the holes.
E, świetnie, mamy trzy maski w ekwipunku. E, tymczasem korzystając z okazji, że już tu jesteśmy, e, przejdźmy sobie trochę dalej. Zajdziemy sobie jeszcze do biura matki przełożonej, ale po drodze zwróćcie uwagę, że e, spotkaliśmy jakiś bluszcz oplatający ten balkon, taras i znajdują się na nim śmiertelnie trujące jagody. E, oczywiście mamy możliwość zabrania ich, tak więc czemu by nie skorzystać? E, dobra, teraz udamy się prosto do biura matki przełożonej i w pierwszej kolejności obejrzymy sobie te wszystkie specyficzne obiekty, które się tu znajdują. E, zwróćcie uwagę na tą roślinę. E, teraz przyjrzymy się jej bliżej.
The cheerful flower seemed to like Lily. At least it bent forward just a touch when Lily came close.
E, tak, z pewnością jest to wyraz sympatii. E, tutaj z ciekawszych rzeczy mamy jeszcze szpikulec na paragony. Jest to jakiś błąd tłumaczenia, jest to oczywiście szpikulec na listy. Niemniej jednak przyjrzyjmy się mu i spróbujmy go sobie zabrać.
A note was pinned on the receipt holder.
Dear, crossed out, Miz Zimmelbach, I have to say I'm very surprised by the way you fulfilled my request to send me a pet for my students' classroom. I had a real animal in mind, one that conveyed important values, like a puma or a boa constrictor. But the guinea pig you sent is useless to me. I've pickled it in alcohol to save it for the dissection class in biology. Send me a proper animal immediately, or you will not have heard the l- l- last of me. Regardless, Mother Superior Ignatz.
E, tak, ewidentnie teraz widzicie, że jest to jednak szpikulec na listy, ponieważ to, co zdjęliśmy z tego szpikulca, to był po prostu list matki przełożonej do e, jakiejś kobiety bądź też organizacji, która miała przesłać szkole jakieś zwierzę dla uczniów. Jak widzicie, matka przełożona wyraziła tak wielkie rozczarowanie i niezadowolenie z faktu, że tym zwierzęciem była świnka morska zamiast jakiejś pumy czy boa dusiciela, że zdecydowała się na uśmiercenie tego zwierzaka i ostatecznie zakonserwowała go w słoiku z alkoholem, żeby posłużył dzieciom, uczniom na lekcjach jako eksponat, jako jakiś materiał do nauki. No i niestety, ale właśnie ta świnka morska, którą znaleźliśmy w rupieciarni, a która była zamknięta w tym słoju alkoholu, to była właśnie ta świnka, którą wcześniej uśmierciła matka przełożona. No cóż, no właśnie <laughs> tutaj jak widzicie ten humor przedstawiony w grze jest taki naprawdę bardzo, bardzo specyficzny. Ale dobrze, już nie kontynuujmy tego wątku. Tu na biurku zdjęliśmy ze szpikulca list, natomiast teraz możemy zabrać sam szpikulec, tak więc weźmy go.
Okej, z ciekawszych przedmiotów mamy tutaj jeszcze malowidło z jakimiś wielkimi oczami. Przyjrzyjmy się temu bliżej.
Woohoo!
Tak, ewidentnie te wielkie oczy to są po prostu dziury w tym obrazie. Stąd wynika, że ktoś patrzy przez te, przez te otwory. Być może za tą ścianą znajduje się jakiś pokój do inwigilacji. Jest to całkiem możliwe. Zwróćcie uwagę, że sam konfesjonał był małym takim pomieszczeniem szpiegowskim, tak więc czemu nie miałoby być to też malowidło? Czemu za malowidłem nie miałby się znajdować jakiś pokój? E, tak. No nic, na razie w tym pokoju to będzie tyle. Ja myślę, że teraz wrócimy sobie do Bridget i porozmawiamy z nią na temat tego brakującego proporca. Tak więc zejdźmy na dół, mam nadzieję, że tym razem się nie zgubię. I przejdźmy sobie na korytarz klasztorny, a dalej pójdziemy sobie oczywiście do klasy, w której znajduje się Bridget, tak więc udajmy się. Okej, na początek porozmawiamy sobie z Bridget.
You don't distract me. Can't you see I'm working? Pah, probably not. You probably don't even know what hard work looks like.
Tak, teraz mamy właśnie możliwość porozmawiania o tym brakującym transparencie. Myślę, że teraz ta rozmowa będzie dla Was bardziej zrozumiała i bardziej klarowna.
Be quiet now. I just had a great idea for what I could put on the missing cafeteria banner. Damn, it's gone. Thanks a lot. Great job, Lily. If you want help, ask Mother Superior about a suitable animal role model. I'm already done with all my patterns. And remember, at this time of day, Mother Superior is always in the cafeteria, drinking a soothing tea. So don't wander into her office. We're not supposed to go in there alone. And hurry up. My grades depend on it.
Bridget chyba nie wie, co robi, ponieważ prosi nas o to, żebyśmy dowiedzieli się od matki przełożonej, co dokładnie powinno znaleźć się na tym brakującym proporcu. My już wiemy, co na pewno nie powinno się na nim znaleźć. Wiemy to z listu matki przełożonej, który znaleźliśmy w jej gabinecie. Wiemy, że nienawidzi świnek morskich, a tak się akurat przypadkowo składa, że my właśnie w swoim ekwipunku świnkę morską mamy. Mało tego, mamy też szpikulec na listy, czy też na paragony, na który możemy tą świnkę nałożyć i teraz właśnie to zrobimy.
Lily thought this idea was delightful. The guinea pig was bound to make a huge impression as an animal role model.
I teraz zwróćcie uwagę, że ta świnka na tym patyku, powiedzmy, wygląda dokładnie identyczne, identycznie jak te wszystkie modele zwierząt, które się tu znajdują, czy to model orła, czy pozostałe modele. Tak więc po prostu <laughs> musimy tutaj Bridget podsunąć tą świnkę morską, chociaż no może to spowodować złość matki przełożonej. Wiemy, że świnek morskich nienawidzi, ale no cóż, cóż zrobić? Po prostu podmieńmy te modele.
Huh, at least this is a regular animal motif. But do you think it also conveys really important values?
Of course it did. Guinea pigs were cute and small, but always cheerful. Lily always tried to follow their example.
Uh-huh. Hmm, well, if you say so. Come back in a few minutes. If you don't bother me, I won't take long.
Okej. Okay. Bridget powiedziała, że potrzebuje troszeczkę czasu, ale hmm, ja myślę, że już wystarczająco dużo czasu minęło. Na pewno już sobie poradziła, tak więc wróćmy do klasy. I oczywiście nie pomyliliśmy się. Zwróćcie uwagę, że proporzec ze świnką morską jest już gotowy i znajduje się właśnie w tym miejscu. Spójrzmy na niego.
The banner was magnificent. Birgit had done an incredible job.
E, tak, jest on naprawdę śliczny. Zwróćcie uwagę, jaka ta świnka jest przeurocza. Po prostu coś pięknego. E, zobaczymy, czy matka przełożona podzieli nasze zdanie w tym temacie. Teraz właśnie udamy się do niej. E, znajduje się ona, jak wiemy, na stołówce. Tak więc po prostu weźmiemy ten proporzec i powiesimy go tutaj w tej wolnej przestrzeni, pozwalając matce przełożonej go podziwiać.
Ah, Birgit has finally finished the new banner, but what's that? A small, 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 d- d- dirty guinea pig? Birgit didn't really make this, did she?
Uh-huh.
That ca- ca- can't be true. Can I not rely on anyone here? Just you wait. She'll get what's coming to her.
Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak udać się wprost za matką przełożoną. Na pewno będzie jakaś mało przyjemna sytuacja dla Bridget. Dobrze byłoby po prostu przy tym być na wszelki wypadek, tak więc wejdźmy do klasy.
I can't even tell you how disappointed I am in you, Birgit. This is the worst job I've seen in my entire career.
But...
Don't talk back. You are bad. I will probably have to strip you of all your awards, prizes, and Girl Scout badges. You no longer deserve any of them.
But I only did what...
Hogwash! Do you really wish to contradict me? I can't believe how low you've sunk, Birgit. A guinea pig? It's unbelievable! Your work is an insult to the entire convent. Get rid of it.
I'm sorry. Uh, I didn't mean to.
Your whining won't make up for your failures. Just in case you decide not to waste my time with your ineptitude anymore. Here is a motif that's worth immortalizing on a banner. The puma. Strong, precise, dignified. A symbol of self-control.
E, tak, tutaj Lily e, zdecydowanie strollowała Bridget i niestety narobiła jej e, dużych problemów. E, spróbujmy sobie porozmawiać z Bridget.
Lily would have liked to comfort Birgit. But on the other hand, it really was her own fault. Lily hoped for Birgit's sake that she would try a little harder with the puma motif.
E, tak, tutaj ta narracja jest, jak widzicie, bardzo, bardzo wymowna. Natomiast zwróćcie uwagę, że matka przełożona wyjęła model pumy i zostawiła za sobą otwartą gablotę. E, świetnie się składa, ponieważ teraz możemy zabrać figurki zwierząt, które są nam potrzebne. Przypominam Wam, że potrzebujemy tych figurek, które symbolizują różne rodzaje zaangażowania, czyli odwagę, siłę i lenistwo, tudzież senność, o których wspominał staruszek. Teraz zabierzmy sobie tamborek, ponieważ musimy dostać się do modelu jeżyzwierza, który, jak wiecie, symbolizuje nam lenistwo czy też ospałość. I voilà, zwróćcie uwagę, za tamborkiem chował się jeszcze model jelenia, który symbolizuje nam odwagę. Tak więc świetnie się składa. Mamy teraz wszystkie trzy figurki, wszystkie trzy owoce i wszystkie trzy maski, które symbolizują nam emocje. Nie pozostaje więc nam teraz nic innego niż udać się do rupieciarni. Spróbujemy rozwiązać zagadkę staruszka, która być może odświeży mu pamięć. I teraz, jak widzicie, już mamy aktywny notatnik. Możemy przejść do pierwszej części zagadki. E, tutaj zwrócę się głównie do osób, które oglądają ten let's play, to zagrajmy ze względu właśnie na to, żeby uzyskać jakieś informacje dotyczące tej zagadki, jakieś wyjaśnienie czy wytłumaczenie. Słuchajcie, postaram się Wam to zrobić e, To wyjaśnienie zrobić jak najszybciej i jak najprościej. Mam nadzieję, że przebiegnie to nam dosyć sprawnie i dosyć gładko. Tak więc o co chodzi? Mamy tutaj trzy tabele i każda z tych tabel pokazuje nam, jakie są relacje między, w pierwszym przypadku, w tabeli numer jeden, tutaj mamy relacje między owocami a emocjami. Czyli po prostu analogicznie jak w każdej normalnej tabeli mamy wiersze odpowiadające owocom, mamy kolumny odpowiadające emocjom i po prostu jak w każdej tabeli szukamy sobie punktów wspólnych, czyli na przykład połączenie przykładowo kokosa i smutku znajdzie się w tym miejscu. Połączenie na przykład banana i złości znajdzie się tutaj. No myślę, że nie muszę tego tłumaczyć. Jest to typowa tabela, na pewno umiecie się nimi posługiwać, więc nie będzie to dla Was problem. Druga tabela mówi nam o tym, jakie są relacje między owocami a zaangażowaniem, czyli jakie cechy charakteru, czy też jakie zaangażowanie wywołują w nas poszczególne owoce. I trzecia tabela mówi nam o tym, jaka jest relacja pomiędzy zaangażowaniem, czy też cechą charakteru, a naszym nastrojem, humorem, naszą emocją. I słuchajcie, nie będziemy tutaj wcale kombinować, zagadka jest naprawdę bardzo prosta. Jedyne, co musimy zrobić, to dokładnie przeczytać trzy wskazówki i kierować się tymi wskazówkami. Niczego więcej naprawdę tu nie trzeba, tak więc zacznijmy sobie. Czytam pierwszą wskazówkę. Jak wszyscy wiedzą, każdy rodzaj pożywienia generuje tylko jeden rodzaj emocji i pomaga rozwinąć jedną charakterystyczną cechę. I to jest, słuchajcie, najważniejsze zdanie, to jest po prostu zdanie kluczowe dla rozwiązania tej zagadki. O co tutaj chodzi? O to, że do każdego owocu, podobnie jak do każdej emocji i do każdego zaangażowania, przypisane są dwie właściwości, czyli w przypadku owocu wygląda to w ten sposób. Zjedzenie danego owocu, na przykład jabłka, może w nas wywołać tylko jedną emocję, czyli jeżeli zjemy jabłko i z tych wskazówek dowiemy się na przykład, że jabłko generuje w nas złość, to już z automatu wiemy, że nie generuje w nas radości i nie generuje w nas smutku. Czyli jeżeli mamy już jedną odpowiedź, czy też jedno powiązanie pozytywne, to kolejne dwa muszą być negatywne i to jest mega, mega ważne. To samo będzie w przypadku, w przypadku emocji. Jeżeli coś wywołało w nas złość, to znaczy, że tylko jeden owoc mógł w nas wywołać złość, czyli bazując na tym przykładzie, jeżeli jesteśmy źli, bo zjedliśmy jabłko, to nie możemy być źli, kiedy zjemy banana i nie możemy być źli, kiedy zjemy kokosa. To jest naprawdę bardzo proste. To samo dzieje się w przypadku zaangażowania.
Jeżeli jakiś owoc generuje w nas na przykład odwagę, załóżmy, że będzie to banan. Jeżeli banan generuje w nas odwagę, to z automatu wiemy już, że jabłko nie może w nas wygenerować odwagi i kokos również nie może w nas wygenerować odwagi. To samo jest z emocjami. Jeżeli przykładowo e, złość generuje w nas siłę, to już ta siła nie może zostać wygenerowana przez radość i nie może zostać wygenerowana przez smutek. I o tym mówi nam to pierwsze zdanie tej pierwszej wskazówki i to jest najważniejsze. To nam pomoże rozwiązać całą tą zagadkę, tak więc musicie mieć to na uwadze, to jest najważniejsze. E, dobra, usuwam nasz przykład i po prostu teraz czytamy wskazówki i postępujemy zgodnie z tym, co jest tu napisane. Czyli wracamy do teraz drugiego zdania pierwszej wskazówki. Przykładowo, jedząc bezustannie jabłka, nigdy nie byłem smutny, ponieważ dawały mi one wielką siłę. Czyli jedziemy, jabłuszko nie generuje w nas nigdy smutku. Zaznaczamy to powiązanie. Natomiast jabłuszko generuje w nas siłę. Czyli mamy tutaj kolejne powiązanie zaznaczone. Skoro jabłko generuje siłę, to jabłko zgodnie z pierwszym zdaniem nie może generować senności i nie może generować odwagi. Koniec. Przechodzimy dalej. Byłem w stanie dokonywać mężnych czynów. Tutaj tylko taka dygresja, że jest to złe tłumaczenie, powinno być tutaj słowo odważnych czynów, ponieważ wszędzie wcześniej e, używaliśmy słowa odwaga w porównaniu czy też połączeniu z jeleniem. Natomiast jest tu zastąpione słowo odwaga słowem, słowem e, mężność, mężnych. To nie jest właściwe, jest to nieścisłość i powinno to być zmienione, ale chodzi tutaj o odwagę. Czyli byłem w stanie dokonywać mężnych czy też odważnych czynów tylko w te dni, w które nie było mi smutno. Tak, czyli zaznaczamy powiązanie. Jesteśmy odważni, kiedy nie jest nam smutno. Mamy to. Dalej. Gdy kipiałem złością, nie byłem w stanie wykazać się wielką siłą. Czyli kiedy jesteśmy źli, nie jesteśmy silni. Koniec. E, teraz e, idziemy dalej. Na kokosach zawsze mogłem polegać, pomagały mi odegnać senność. Czyli kokos nie generuje nam senności. I to już są wszystkie informacje, które mamy z tych trzech wskazówek. Teraz będziemy po prostu sobie dedukować. I zobaczcie, skoro jabłko generuje w nas siłę, to znaczy, że banan zgodnie z pierwszym zdaniem nie może w nas wygenerować siły i kokos również nie może wygenerować w nas siły. Dalej, mamy tutaj senność. Jeżeli jabłko nie generuje senności i kokos nie generuje senności, to znaczy, że senność musi generować banan. Koniec. Dalej. Jeżeli kokos nie generuje senności i nie generuje siły, to oczywistym jest, że musi generować odwagę. I dalej. Jeżeli odwaga jest wygenerowana przez kokos, i nie jest wygenerowana przez jabłko, to nie może być też wygenerowana przez banana. I patrzcie, dosłownie zajęło nam to kilkanaście sekund, mamy wypełnioną już całą tabelę. Teraz jedziemy sobie już dalej. Słuchajcie, teraz musimy troszeczkę przeanalizować, czyli jeżeli jesteśmy silni, to znaczy, że zjedliśmy jabłko. Natomiast jeżeli zjemy jabłko, to nie jesteśmy smutni, czyli jeżeli jesteśmy silni, to nie jesteśmy smutni. Czyli siła nie jest generowana przez smutek. A jeżeli siła nie jest generowana przez smutek i przez złość, to znaczy, że siła jest generowana przez radość. I dalej, jeżeli kiedy jesteśmy silni, to jesteśmy radośni i kiedy zjemy jabłko, to jesteśmy silni, to znaczy, że również kiedy zjemy jabłko, musimy być radośni. A skoro kiedy zjemy jabłko, jesteśmy radośni, to nie możemy być ani smutni, ani wściekli i tutaj mamy już wypełnioną kolejną rubrykę. I dalej, skoro, skoro radość powoduje w nas przyrost siły, to ta sama radość nie może powodować w nas ani senności, ani odwagi. I koniec, jest to wypełnione. I teraz dalej, zwróćcie uwagę, jeżeli smutek nie powoduje w nas odwagi i nie powoduje w nas siły, to znaczy, że musi powodować naszą senność. I teraz dalej, skoro nasza senność jest powodowana przez smutek, to nie może być powodowana przez radość ani przez złość. I co dalej? Jeżeli nasza odwaga nie jest generowana przez radość i nie jest generowana przez smutek, to musi być generowana przez złość. I teraz idziemy znowu dalej, czyli zwróćcie uwagę, jeżeli jesteśmy odważni, kiedy zjemy kokosa i jednocześnie, kiedy jesteśmy odważni, to nie jesteśmy ani smutni, ani weseli, to znaczy, że kiedy zjemy kokosa, również nie możemy być ani weseli, ani smutni, ponieważ kokos generuje naszą odwagę. Natomiast wiemy, że kiedy jesteśmy odważni, to jesteśmy wściekli, więc wynika stąd, że kokos musi generować naszą wściekłość. I dalej, skoro wiemy, że nasza radość jest spowodowana przez jabłko, to nie może być powodowana ani przez kokosa, ani przez banana. Skoro nasza złość jest generowana przez kokosa, to nie może być generowana ani przez jabłko, ani przez banana. A skoro banan nie generuje ani radości, ani wściekłości, to musi generować smutek. I zobaczcie, jest to właściwe rozwiązanie. Odblokowała nam się czwarta wskazówka. I teraz przeczytam sobie tą czwartą wskazówkę i przechodzimy do kolejnej części zagadki. Wyjątkowego dnia, gdy pomogłem templariuszom, nie cieszyłem się ani z powodu jabłka, ani nie wściekałem się o banana. Ale też nie było mi smutno z powodu tego banana, ani nie cieszył mnie kokos.
I rozwiązanie tej czwartej wskazówki spowoduje, że będziemy wiedzieli, jakie trzy przedmioty powinniśmy wybrać, żeby postawić je na tych podestach na półce, które widzieliśmy wcześniej, a tym samym odświeżyć pamięć staruszka. Więc teraz tak, jeżeli nie cieszył się staruszek z powodu jabłka, a jabłko daje radość, to by oznaczało, że tego jabłka nie zjadł. Mówi też, że nie wściekał się o banana. Natomiast banan nie daje uczucia wściekłości, banan daje uczucie smutku, co oznacza, że skoro staruszek nie wściekał się o banana, to mogło to świadczyć o tym, że zjadł banana i na przykład był smutny. Ale mówi dalej, że nie było mu smutno z powodu tego banana, czyli skoro nie było mu smutno, to znaczy, że tego banana jednak nie zjadł, bo gdyby zjadł banana, to z automatu byłby smutny. Natomiast nie cieszył go kokos. Zwróćcie uwagę, że kokos nie daje uczucia radości, a staruszek nie był ani zadowolony, ani smutny, czyli musiał być zły. Złość powstaje na skutek zjedzenia kokosa, czyli tu by się zgadzało. Staruszek musiał zjeść kokosa i musiał być zły. Pytanie, jaką, jakie miał w sobie zaangażowanie, czy był odważny, silny, czy ospały. A jeżeli zjadł kokosa, no to wiemy z automatu, że musiał być odważny. Czyli trzy przedmioty, które powinniśmy postawić na półce, to jest kokos, wściekła maska i symbol odwagi, czyli jeleń. I to teraz właśnie sobie uczynimy. E, więc, o, e, więc teraz to sobie, słuchajcie, zrobimy. Bierzemy kokosa i stawiamy go na pierwszym miejscu na półce. Jak widzicie, ja go chciałam postawić na pierwszym miejscu, Lili postanowi-, postawiła go automatycznie na trzecim. E, tak więc tutaj i tak nas postać nakieruje, nie musimy się tu zastanawiać jakoś specjalnie. Teraz bierzemy sobie gniewną maskę symbolizującą złość i stawiamy ją, powiedzmy, na drugim miejscu. Ale Lili postawiła ją na miejscu pierwszym. No i zostaje nam już tylko jeleń będący symbolem odwagi. I teraz musimy porozmawiać sobie ze staruszkiem, tak? On będzie w trakcie rozmowy patrzył na tą półkę i jeżeli dobrze ustawiliśmy przedmioty, to będzie sobie historię przypominał.
Hmm? What? Do we know each other?
Uh-huh.
Uh, oh, wait. Wasn't I just about to tell you something? Fortunately, I created a memory aid just for this anecdote. Ah, exactly. Now I remember. On that day, I was particularly angry. We had just laid the stone slabs in the chapel when the Templar Knights returned from a secret meeting. They examined my work and praised me for doing a heroic job. Then they gave me a coconut. It was one of the greatest days of my life. Here, I even still have the book in which I wrote everything down, including the meaning of the secret Templar symbols on the stone slabs. And now please leave me alone. All this reminds me too much of how I once helped a little girl uncover the mystery of the secret crypt below the chapel. One day I really have to tell you that story. <laughs>
E, tak. Tak więc e, wynika z opowieści staruszka, że e, wszystko ustawiliśmy jak najbardziej poprawnie, historia mu się przypomniała. E, dostaliśmy od niego starą książkę, która opisuje symbole na płycie w kaplicy e, klasztoru. E, opisuje wszystkie symbole templariuszy. E, tak więc skoro mamy tę książkę, to e, możemy się teraz udać e, do kaplicy i spróbować rozwiązać kolejną zagadkę, tym razem zagadkę templariuszy. Natomiast myślę sobie, że to już zrobimy w następnym odcinku. Na dziś to już będzie wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I w takim razie do zobaczenia w następnym odcinku, a tymczasem trzymajcie się, pa!